Witam, proszę państwa, nagrywamy to po raz czwarty, ponieważ mój narrator jest lekkim idiotą, ale nie przejmuję się tym, ponieważ bywa gorzej, bywa lepiej, a na pewno będzie mi lepiej po przesłuchaniu płyty trzech. Krój, co? Ależ to jest płyta. Płyta taka, że nikt o nią nie pyta. Oczywiście żartowałem, bo bardzo pozytywnie, chociaż nie jest tak dobra jak płyta Kaza Bałagane. Jeżeli trafię w tarczę, to przelewam tysiąc złotych Łatwogangowi i tak właśnie się stało. Więc przelewam, proszę państwa, tysiąc złotych Łatwogangowi. Tutaj macie przelew. Jeżeli tego nie zrobię, to zrobię sobie krzywdę, tak jak pokazałem przed chwilą. I zabiorę Łatwoganga w romantyczną przejażdżkę, ale najpierw postanowiłem rozwalić klamkę. Ha, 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 rozwalona klamka, to moje ulubione, to co kocham. Damn, sam, proszę państwa, ręce zmieniają mi się w węże i w motocykl. Proszę państwa, mam drip w tym momencie, mam, mam drip, proszę państwa, te kluczyki są wyjęte z dupy. Proszę państwa, zapraszam na backstage Genzie. Co się dzieje w Genzie na co dzień? Proszę państwa, tu się dzieją naprawdę dziwne rzeczy na co dzień. Możecie myśleć, że to jest normalne miejsce, ale jak zobaczycie na ten, tutaj, no to tu się dzieje sprawę. Już wiecie, że tu coś się święci. Yo, yo, what's up my G, yeah, that's right. E, siemka. Mm.
Zastanawiam się, dlaczego jest tak miło, to dlatego, że się nie odzywasz.
Tak, to prawda. A Natalka zawsze da mi tysiąc złotych, żeby dać. Uff. A się wkurzyłem, że muszę oddać pieniądze.
Mega się cieszę, że zgodziłeś się pożyczyć mi na cały dzień twoją B M kę.
Ej, ale to po prostu odwaliło mi od tych gumi jagód.
O, to nawet lepiej.
Zarobiste były. No tak, tak, tak.
Ej, zarąbiście, że w końcu mogę pożyczyć motocykl.
Wiesz, że ja już cię rozszyfrowałam, wiem, o co chodzi. I tu nie nagrywasz na swój kanał.
Nie nagrywa na swój?
No ja widzę po nim, ja po prostu widzę po nim. Jakby, ja jakby znam. Kurde, pranki dzisiaj, albo coś będzie robić cały dzień przy nas. Ogólnie ma brać udział w jakimś odcinku, o którym ja nie mogę wiedzieć, więc coś nam będzie robić pod górkę dzisiaj cały dzień.
No dobra, ale rozwalił teraz coś, co nie należy do nas i myślał, że będziemy to sprzątać, a sprząta to teraz sam.
Myślałam, że on kogoś tym zdenerwuje, a się okazało,
A, denerwuje Genzie.
Co za dziwak.
Ekipa, nie zrobicie nam pod górkę, bo my nie pozwolimy na to.
Przyznaję się, układałem papier toaletowy, odwaliło mi od tego wszystkiego, ale mam luz. No, więc czujcie luz, jest luz, tak, jest luz? Nie, no jest luz.
Rozczulasz mnie.
Miłość rośnie wokół nas. Uff, wszystko Kostek zepsuł, co za, co za kasztan, było tak miłośnie, co za, dlaczego to robisz? Ty śmieciu. No, masz przewalone. Kostek, Kostek znowu odwalił. Kostkowi odwaliło, proszę państwa. Niestety, dziesiąty odcinek jednego dnia nagrywałem na Genzie doprowadził, że wpadł w szał i chce zabić Przemka Pro. Ale ja, ja jako Przemek Pro oddam mu, oddam mu soczyście. Tak, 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 ha, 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 ale śmiesznie. Bęk! Ty śmieciu, ty, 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 kurcze pieczone. Proszę państwa, oczywiście nie będę tu przeklinał, mm, bo nie mam takich zamiarów. Przemek, czy ciebie pojebało? Dobra, k***a, to przepraszam za przekleństwo, mam nadzieję, że to wypikacie. Yy, <clears throat> właśnie pytanie, mm, nie dostałem wskazówek, czy ja mam narratorem być, czy mam być sobą. Może już dostałem, ale nie zapamiętam. Ja wszystko robię, ja jestem, ja jestem i aktorem, i narratorem jednocześnie, zależnie od sytuacji sceny. Dobra.
Oj, ha, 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 ale się dzieje. Ojejciu, kostek. Oj, oj, kostek się O Jezu, kostek.
Debilu! Kto to był? Przemek, to byłeś ty? Zabolało mnie to!
Masz prze... Oj, Przemka, Przemek <coughs> zmienił się. <coughs> Umieram jako Przemek.
Bo wiem, że ekipa miał spotkanie z Olą po, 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 po kryjomu dzisiaj i mi nie chciał powiedzieć, dlaczego nagrywa, że nas wkurza przez cały dzień.
A nie!
I to jest przykrywka, że nie gada.
Nie, wiesz co? To jest odwet za to, że zapomniał ostatnio o odcinku ekipy. To jest kara dla niego.
Nie, to jest ten odcinek, który miał nagrywać wtedy.
A.
Przepraszam, przepraszam, poniosło mnie trochę to wszystko przez to, że odwal... A, walić to w sobie, mam luz. Dobra, pocałuję cię dla beki.
Spójrz na nich. Co oni robią? Widzisz, co robią? Wiesz, co to znaczy trapen? Spójrz na mnie, co ja robię. Nie pracować, a zarabiać.
A tak, a jak, a jak, dobra, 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 bo myślę, że to jest woda, a teraz Kostek wam pokaże, że to, to jest coś innego troszeczkę niż woda. Dobre, dobre, u, u, no. Napój bogów ma to do siebie, proszę państwa, że potrafi zaskoczyć.
A chcesz mnie zabić?
Ty, jak to działa? Ty jednak kiedy kończysz nagrywki?
Kurde, nie wiem, czy to było dobre. Było śmiesznie, ale stać mnie na więcej.
Wiecie co? W dupie mam dom Gen Z, rozwalam go. Rozwalam go. Wszystko co tu jest. I tak wylatuje dziś z kraju, więc <laughs> co mi po tym? Lustro? Ha! Pato! Ha, ha, ha. O kurde, gość.
Jeśli zniszczysz coś w biurze, przysięgam, że cię zabiję!
Zaraz się okaże, kto kogo zabije, Marlenka, ty. <laughs> A to lustro? Tak Marlena skończy zaraz. Ja zniszczyłem to lustro i zniszczę wszystko, co stanie mi na drodze. Możesz się naprawić, jakbyś chciał, ale po co? Po co, człowieku? Chodźcie, Marlena też skończy jak to lustro. Idziemy. <laughs> Królem jestem, wszystko mogę, tak?
Co to było?
Jajco, a co cię to?
Uderz ten kask.
Ach, może w ciebie chcesz głowę dostać czy w kask, co?
Wyzywam cię, żebyś to zrobił. To jest twój? A to nie, to nie uderzaj.
O, ha, ha, widzisz. Końcóweczką jakbyś tak oberwała. Nie byłoby za ciekawie, co?
Co zniszczyłeś?
Nieważne, co cię to. To jest rower Marlenki, widzowie. Stwierdziłem, że przetestujemy, czy w ogóle się nadaje do jazdy, a tak naprawdę to zniszczyć go mam ochotę. <laughs> Pieniądze ten rower. Sprzedam go na złomowisko. Złomowisko jest ja pa... A! O człowieku, co jest? Jak to hamulców nie ma, nawet nie wiedziałem. Nie wierzę w to. Ja piernicę. O pana! O, panie, ty już nie będę wiedzieć, jak do domu trafić. Marlena mnie zabije. Co to ustawić? Boję się jej trochę, ale wiesz jak jest. Dobra, wiecie co? Jednak nic z tego nie będzie. Zacięło się. Jak to gówno, to nawet hamulców nie ma. Nie wiem, jak Marlena nim jeździ do roboty. Lepiej, żeby na to nikt nie siadł. O. Rydwan, żółty kask, jak widać. Żółte włosy, żółte życie. Stwierdziłem, że pojedziemy do mojej niewolniczej restauracji, zgłodniałem trochę. Wiesz jak jest, bycie królem bywa ciężkie, nie? Jak jeżdżę sobie tą drogą często, poddani się pojawiają, wiecie co wtedy robię? <laughs> Haha, dociskam gaz, rozumiesz? Czasem jest to trąbne, jak Jest większa grupa, nie? Wiadomo, żeby wszystkich nie rozjechać. Pizzernia! Ej, niewolnik, dawaj hawajską. Szybko. No i proszę państwa, widzowie, moi drodzy, niestety niewolnik stracił robotę, rozumiesz? To jest hawajska według niego? Nie no, nie wiem, w jakich ja czasach żyję, naprawdę. Ostatni posiłek przed odlotem z tego kraju smutnego, no. Ja cię kręcę! Haha, ale jazda, kurde. Na bakier z prawem jestem, tu, tam, siam, wszędzie szukają mnie, nie? Wiesz, o co chodzi, ale teraz czysto, policji nie ma, chodźcie, pokażę wam coś. Na tej antenie ukryłem klucz, człowieku. Jak se otworzysz i znajdziesz safe, to do mojego bogactwa się dostaniesz, rozumiesz? Masz na to piętnaście minut, bo ja odlatuję, nie? A ty co tu? Czekaj ty. Nie wiem, co, co ci chodzi, no.
Mogę zrobić zdjęcie?
No tak, z toblikiem i ma zdjęcie. O, o, zobacz, zobacz. Jadą już po mnie, nie wiesz, o co chodzi. Dobra, rób to zdjęcie, wyjazd. O, widzowie poszły, ja wylatuję z kraju. Pozdrawiam, to ostatni film na tym kanale.
Siemano, w dzisiejszym odcinku będziemy jechać na Race Party, ja jestem Przemek Pro, a to jest mój przydupas, cześć!
Ju, ju, e, on i tego, gdzieś.
Właśnie mam z moim fanem idziemy. O ty kurde, co jest?
E, ty, uważaj!
Co to? Zobacz jaki blacha, ty!
E, co się, co się stało?
Ujebało mnie spodnia, ty! Weź to wklep tam, iść. No, i teraz klasa, nie?
E, rękę.
Co to kurwa jest, ty?
No.
Zobacz, pa. Się ledwo trzymam, że na trytytek, ty.
Dupa.
A to się samo otwiera. O, otwarte, ty. Zobacz, zobacz, ty. Pa, jak ujebane. Zobacz, jaka rdza. Co to kurwa ma być, ty? Zobacz to. Jak my mamy dziękować, stary, jak tu przecież... Zobacz, tu nawet podwozia nie ma. Nasz level lux maxingu kurwa jest zerowy, chłopie, z tym. Weź to podtrzymaj.
Dzięki.
Musimy wymyślić, jak podjechać na Rispartę, nie...
O, za.
Czekaj, co ty?
Ja przykleję. O, tyk.
Nie no, chłopie, jak? No, <laughs> zobacz, zobacz, nawet to maligałkę, ty. To ty byłeś? Ty.
O.
<laughs> Muszę zabrać moje teczki na Freeza, muszę schować je.
No.
<laughs> Wiesz, o co chodzi. Jako że jestem w bogaty, to musimy iść teraz kupić nową furę, dobra?
Pepi! Ej, tego.
Naruto run!
Ej, poczekaj! Poczekaj!
Znajdziemy się właśnie pod siedzibą, którą niedługo Freeze wykupi dla mnie i dla całej ekipy. Będziemy mieć free outka, elo! Słuchaj, na taką furę nas jeszcze nie stać, więc musimy to jakoś kręcić te siedzenia. Wiesz, są w miarę wygodne, wiesz, to jest tu jakaś półeczka, czy, czy jakieś, wiesz, chowki. Musimy, wiesz, wszystko da się odkręcić. Zobacz, czekaj, z przodu. No, tak jak myślałem, idź po kombinerki, zaraz to montujemy. Dobra, stary, pa jaki tu jest panel, będziemy w k***a bogaci, zobacz, pa jakie to są zegarki. Bierzesz to, odkręcasz, z tyłu klepiesz, zaraz zobaczysz, patrz, teraz tyk i odbada to, rozumiesz? Dobra, co jeszcze możemy tutaj za***ać? Hmm, zastanówmy się. Ostatnio w tym aucie tutaj, hmm, się spierdziałem, ciekawe czy dalej to... <laughs> A ta... Kolor żygów o poranku, dobry, lubię. Nie wiem, czy wspominałem, ale mam siana i Freeze mnie wcale nie zmusza do nagrywania tych odcinków, ale zobaczymy.
Witajcie, drogie dzieci, dzisiaj nagramy TikToczki z Riz Party z moim chłopakiem.
Babka, ja nic z tobą nie będę nagrywał.
Będziesz, będziesz, ładujesz się maleńki do tego różowitkiego i lecimy w tany.
Dobra, ale ja wchodzę pierwszy, bo tak nie będzie, babka, że ja, że ty wszystko mi każesz robić.
No dobra, dobra, no. No już, wsiadaj, wsiadaj.
O, dobra, jestem.
Wsiadaj, uważaj. O, dobra, wsiadam, wsiadam.
Dawaj, ładuj się, ładuj się, maleńka, ale pojedziemy na imprezkę, co?
O, jak ładnie. Cześć.
Ta.
Dobra.
No, dlatego cię właśnie popłyniemy na Risparty, babka, co ty gadasz?
A teraz sobie popłyniemy, no, popłyniemy sobie na stawik, słuchaj, bo ja byłam w sanatorium, wiesz, ja byłam, byłam w sanatorium, nie tam, co, ale co ty gadasz, co ty gadasz?
Ja nie byłem, ja... W sanatorium? Ty, poczekaj, ja też byłem, zapomniałem, <laughs> haha, naprawdę, byłem w sanatorium, ale numer, aaaa, ale zabawa, uuu, ja, dobra, poczekaj, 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 za szybko trochę, już nie mogę tak, babka, wiesz?
No ale zabawa, uuu, ale fajnie, ty, fajny chłopak jesteś, wiesz?
Chodź się przytul tutaj, przytul się trochę, uuu, ale zimno się zrobiło, aaa.
Zobacz, o, jak tańczę, zobacz, lewo, prawo. Ej, ja to jestem jeszcze zobacz, żywa.
<laughs> Babka, uspokój się, aaa. <laughs> Ta, także właśnie taka zabawa była dzisiaj w odcinku e, z moją babką i dlatego będziemy kończyć ten odcinek, bo już nie mogę z nią wytrzymać.
<laughs> Ale fajnie. Skrzynka mi się trzyma.
Freeze, ratuj!